Witam, cześć, czołem. Ohajo, z tej strony Spawacz, tak już nie Master Spawacz, jak pewnie część już z was zauważyła. Zmieniłem nazwę konta na YouTube, ponieważ stwierdziłem, że po siedmiu latach mojej działalności ta nazwa wydawała się już trochę lamerska i taka odrzucająca być może. Tak, oczywiście takie jest moje zdanie, nie wiem jakie jest wasze. Dlatego od teraz po prostu będę nazywał się Spawacz, choć moje logo i moja nazwa mojego, powiedzmy, studia nadal będzie taka sama, więc jeżeli ktoś się przywiązał do tamtej nazwy, nie ma większego problemu. Także to. Jeżeli chodzi o to, dlaczego robię ten filmik, muszę sprostować pewne rzeczy, które powiedziałem w moim ostatnim filmie informacyjnym pod tytułem Comeback or Is It? Oczywiście, jak to ja powiedziałem, że coś i się okazało, że rzeczywistość była zupełnie inna. I nawet w wypadku, w którym powiedziałem, że już definitywnie kończę, okazało się, że tydzień potem nagrałem nowy film. Wow, Master Spawacz tak naprawdę powrócił, to wszystko było kłamstwo. Ja! Oczywiście cała sytuacja wynikła z tego, że jestem skończonym debilem i nie potrafię spełniać obietnic, ale moje plany nie są takie do końca, jakby się komu mogło wydawać. Nadal nie zamierzam robić żadnego comebacku, nadal nie zamierzam wchodzić z, nie wiem, masą różnych pomysłów, których i tak nie spełnię. Jedyne, co chciałem zrobić i nadal zamierzam zrobić, to jest zakończyć moją dotychczasową działalność na kanale i ewentualnie zacząć robić filmy typu Co za dużo to niezdrowo, które też ostatnio zreuploadowałem, ponieważ się przyczepili za Five Finger Death Punch. To znaczy zrobić takie filmiki luźno ze sobą powiązane, takie bardziej nastawione na komedię niż na jakieś zagadki, kryminały, przygody, fantazy i inne pierdoły. I tak miałem tego już za dużo w moich filmach i myślę, że wraz z drugim odcinkiem Short Vacation wyczerpałem już ten temat do końca. To, co obecnie robię i staram się ukończyć, to jeżeli ktoś nie ogarnia albo nie czytał tego, co napisałem na Facebooku, to jest zreuploadowanie wszystkich moich odcinków i filmów, które zostały zablokowane z powodu roszczeń do praw autorskich. To się działo głównie ze względu na Rammsteina, z tego co zauważyłem, około dziewięć filmów z dwunastu było zablokowanych ze względu na użycie Rammsteina. Pewne filmy, jak na przykład dziewiętnasty odcinek Wojen Klonów, staram się wrzucać z powrotem, ponieważ one mogą znowu być zaakceptowane przez YouTube. Niestety, szczególnie jeżeli chodzi o tego Rammsteina, nie jestem w stanie już niczego z powrotem tutaj wrzucić, dlatego wrzucam te filmy na Vimeo i daję o tym filmy informacyjne, tak żeby jeżeli ktoś będzie chciał obejrzeć całą serię od nowa i trafi na playlistę, żeby nie było, że ten film będzie wyciszony albo zablokowany, będzie musiał ominąć odcinek, będzie mógł po prostu wejść na filmik i wejść na Vimeo, żeby sobie go obejrzeć z punktu tamtej strony. Zostało mi jeszcze siedem filmów do wrzucenia ponownie. Są to trzy odcinki Wojny Klanów dwa Relikwia, trzy odcinki Wojny Klanów trzy Przeznaczenie oraz mój teledysk do Hammerfalla Genocide i myślę, że to będą już wszystkie filmy, które zostały z jakiegoś powodu zablokowane albo, albo wyciszone na YouTube. Kiedy już się z tym uwinę, będę mógł przystąpić do zakończenia mojej działalności, czy mojej dotychczasowej działalności jeszcze tak kompletnie nie będę kończyć ze wszystkim, to jest będę musiał nagrać ostatni odcinek Worms Tales, czyli odcinek szesnasty. Zapytacie, kiedy to w końcu będzie. Niestety jedyne, co na razie mam w związku z tym odcinkiem, to rozpisaną fabułę i scenariusz, poza tym nie mam nic, a mówiąc, że nie mam nic, nie mam tylko na myśli tego, że nie mam klipów, ale nie mam też czasu, nie mam czasu i jeszcze trochę czasu i wydaje mi się, że powinienem jeszcze zaoszczędzić na to trochę czasu. A dlaczego nie mam czasu? Zbliża się matura, zbliżają się studia, zbliża się... O, nowy Dark Souls jest w kwietniu, także tego, no nie będę miał za bardzo czasu, żeby się zająć, ponieważ będę miał własne obowiązki. O, i nowy album Rage'a, i nowy album Fist Fragment, i nowy album pewnych thrashowych zespołów jak Tankard, być może, Sodom na pewno, Destruction, także... Także, no wiecie, jako artysta potrzebuję chwilę odpoczynku od tego wszystkiego, żeby się tym zająć. Także, no, może przejdźmy do czegoś innego. A no tak, wspominając o najnowszym odcinku Worms Tales, powinienem też coś powiedzieć na temat moich przyszłych planów, to znaczy, no nie mam tych planów. Ale może to i lepiej, ponieważ moje najlepsze produkcje, moim zdaniem najlepsze produkcje nagrywałem bez żadnych planów, jak na przykład Największą Wyprawę, albo pierwszy sezon Wojen Klanów, albo... No Worms the Planet nie nazwałbym najlepszą produkcją. O, ale na przykład też drugi odcinek Short Vacation nagrałem raczej bez żadnego planu. Wszystko co wyszło, wyszło tak dosyć spontanicznie, dlatego myślę, że brak planów jest u mnie akurat zaletą. Aczkolwiek chcę was uświadomić, że tak naprawdę nie chcę nigdy zakończyć działalności tego kanału na dobre. Nieważne jak ja potem będę robił filmiki, że będzie wielki comeback, że zacznę robić filmy, zacznę robić filmy pełnometrażowe. Nie. Mogę was upewnić, że nawet jeżeli zacznę jakiś serial, to go nigdy nie ukończę i skończę tak samo jak Worms Tales, jak Decadence, jak Totalnie Ekstremalni, którzy stanęli i staną na zawsze, ponieważ są na to różne powody, możecie przeczytać w opisie ostatniego odcinka. Raczej zostanę przy krótkich epizodach, nie połączonych ze sobą, typu to za dużo, to niezdrowo, albo kiedy noc zapada. Taki film, który zrobiłem kiedyś i rzucałem kurwami na prawo i lewo i w sumie nie miało to większego sensu, ale można było się pośmiać. Więc kolejnego serialu na sto procent nie będzie, a szesnasty odcinek Worms Tales będzie tego uwieńczeniem. Jeżeli chodzi o filmy pełnometrażowe, dopóki go nie dokończę i nie będę wiedział, że na pewno go wydam, to wam nic o tym nie powiem, więc jeżeli powiem, że wydaję film, to w takim razie on na pewno będzie i będzie miał konkretną datę i na pewno go zobaczycie. A do tego czasu róbcie co chcecie, możecie oglądać moje stare produkcje, możecie mi wysłać swoje własne pomysły, możecie rozmawiać ze mną na ten temat, możecie oglądać innych ludzi, którzy nadal robią jakieś produkcje z Worms. Nie wiem. Ja będę cały czas sobie na uboczu, coś tam będę sobie co jakiś czas tworzył. Ci, co będą mi subskrybować, będą o tym wiedzieć, ci, co nie, to, to nie wiem w ogóle, co tu robią. Mogą teraz już wyłączyć film, bo w sumie co ich to obchodzi, niech spadają.
<laughs> Nie no, żartuję. E, tak więc wyczekujcie, oglądajcie, lajkujcie, komentujcie, dawajcie łapki w dół, nazywajcie mnie dzieciakiem, bo ciągle gram w gry dla dzieci, robię z nich filmy. A i nazywajcie mnie kimś tam, nie pamiętam już tego stwierdzenia, bo dlatego, że ciągle używam Iwony. I T P, i tak dalej. Ja nadal będę robił to, co robiłem, nie dostaję hajsu z YouTube, dlatego nic mnie tutaj nie trzyma, ale też nie ma niczego, co by mogło wpłynąć specjalnie na jakość mojego materiału. Mówię to tak, jakby była kiedykolwiek wysoka. If you care, stay. If you don't, fuck off, fuck off, fuck off. Do zobaczenia w następnych filmach. Adios, kompania!
Co dzień śpiewa psalmy, w T V trwam. Razem ze mną Kundel Bury penetruje wszystkie dziury.